Cześć, słuchajcie, w końcu pojawia się u nas ryba. Będą to rybne kąski kibbelinge z sosem czosnkowym. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania rybnych kąsków kibbelinge z sosem czosnkowym będziemy potrzebowali
Trzy ząbki czosnku, jedna druga pęczka natki pietruszki, dwieście gramów śmietany trzydziestki, sto pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego, dwie łyżeczki musztardy, dwie łyżki octu z białego wina, jedna łyżeczka soli, jedna druga łyżeczki pieprzu. Do kąsków rybnych jedna łyżeczka mielonej papryki, jedna łyżeczka granulowanego czosnku, jedna druga łyżeczki gałki muszkatołowej, dwie łyżeczki soli, jedna druga łyżeczki pieprzu, osiemset gramów filetów z dorsza, trzysta mililitrów schłodzonego mleka, jedno jajko, dwieście gramów mąki, jeden litr oleju do smażenia o neutralnym smaku, jedna cytryna. Czas przygotowania naszych kąsków to czterdzieści pięć minut, wyjdzie nam z tego cztery porcje i przepis oceniany jest jako średnio trudny. Uruchamiam. Trzy ząbki czosnku obrać i włożyć do pojemnika miksującego. Przytrzymać przycisk turbo przez dwie sekundy. Masę zgarnąć łopatką ze ścianek na dno pojemnika. Jedną drugą pęczka natki pietruszki umyć, otrząsnąć z wody, oberwać listki, włożyć je do pojemnika miksującego. Moja pietruszka umyta, zostało tylko oberwanie listków. Pietruszka oberwana. Teraz ją rozdrobnimy. osiem sekund, obroty sześć. Masę zgarnąć łopatką ze ścianek na dno pojemnika. Dodać dwieście gramów śmietany trzydziestki. Dodać sto pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego. Dodać dwie łyżeczki musztardy, dwie łyżki octu z białego wina, jedną łyżeczkę soli, jedną drugą łyżeczki pieprzu. Zaczniemy od musztardy.
Dwie łyżki octu z białego wina, jedna łyżeczka soli, jedna druga łyżeczki pieprzu. I teraz wszystko będziemy mieszać. trzydzieści sekund, obroty dwa. Otwieram. Sos czosnkowy przelać do innego naczynia, umyć pojemnik miksujący. Mam przygotowaną miseczkę. Przeleję sos czosnkowy. Mój sos czosnkowy przelany. Odstawię go teraz do lodówki na czas przygotowywania naszych kąsków. Muszę przyznać, że sos jest bardzo aromatyczny. Idę umyć pojemnik miksujący. Pojemnik miksujący umyty. Idziemy dalej. W dużej misce wymieszać jedną łyżeczkę mielonej papryki, jedną łyżeczkę granulowanego czosnku, jedną drugą łyżeczki gałki muszkatołowej, jedną łyżeczkę soli, jedną drugą łyżeczki pieprzu. Mam miskę i teraz wymieszamy jedną łyżeczkę papryki, jedną łyżeczkę czosnku granulowanego, jedną drugą łyżeczki gałki muszkatołowej. Tutaj mam dwie łyżeczki soli, więc wezmę tylko jedną łyżeczkę i jedną drugą łyżeczki pieprzu. Moja mieszanka przypraw gotowa. osiemset gramów filetów z dorsza płukać pod bieżącą zimną wodą i osuszyć. Filety z dorsza pokroić na pięciocentymetrowe kawałki i obtoczyć je w mieszance przypraw. Odstawię przyprawy, wezmę nasze filety. Filety umyte, osuszone i teraz pozostało mi tylko je pokroić w pięciocentymetrowe kawałki. Moja ryba pokrojona. I teraz muszę obtoczyć wszystko w mieszance przypraw. Wrzucę tutaj moją rybę i łyżką wszystko wymieszam. Zobaczmy kolejny krok. Do pojemnika miksującego wlać dwieście, trzysta gramów schłodzonego mleka. Dodać jedno jajko wielkość M. Dodać dwieście gramów mąki.
Dodać jedną łyżeczkę soli. I wszystko mieszamy. dwadzieścia sekund, obroty trzy. Moje ciasto jest wymieszane. Tutaj na nożach została nam odrobina mąki. Ciasto przelać do miski z kawałkami ryby. Wszystko dobrze wymieszać. Przelewam moje ciasto. Tutaj chodzi, aby y, każdy z naszych kawałków ryby był dobrze obtoczony w naszym cieście. Zobaczmy, co dalej. jeden litr oleju do smażenia rozgrzać w dużym garnku
Cześć, jeżeli dotarliście do tego momentu filmu, serdecznie chcielibyśmy Wam za to podziękować. Jeżeli podoba Wam się nasza twórczość, mamy ogromną prośbę o zasubskrybowanie kanału oraz zostawienie łapki w górę pod tym filmem. Was to nic nie kosztuje, a nam daje motywację do tworzenia kolejnych filmów oraz pozwala dotrzeć do większego grona odbiorców. Z góry dziękujemy i już nie przeszkadzamy w dalszym oglądaniu filmu.
do stu osiemdziesięciu stopni, stu siedemdziesięciu stopni. W rozgrzanym oleju kawałki dorsza ostrożnie smażyć w kilku pa-, w kilku partiach na złoto-brązowo. Usmażone kąski wyjąć z garnka łyżką cedzakową i starannie osączyć z tłuszczu na papierowym ręczniku. Teraz przenosimy się do naszego garnka z tłuszczem i będziemy smażyć nasze kąski. Nasza temperatura oleju zbliża się już do, do stu siedemdziesięciu stopni. Zaraz będziemy wrzucać nasze kąski rybne. Jeszcze dosłownie chwila. Ok, mamy sto siedemdziesiąt. Mam przygotowane kąski i ostrożnie wrzucam je na gorący olej. Ja przygotowałam sobie stosunkowo nieduży garnek, więc będę po pięć sześć kąsków jednorazowo smażyła. I wystarczy. Teraz czekam, aż nasze kąski wypłyną na wierzch. Wtedy będzie znaczyło, że są już gotowe. Ok, moje kąski już mają złoto-brązowy kolor. Ostrożnie je wyjmę i odkładam do odsączenia na papier. A ja wkładam kolejne i będę tak smażyć do momentu, aż wszystkie kąski będą już gotowe. Nasze danie jest już gotowe, tak się prezentuje skończone. Jeżeli byście chcieli zobaczyć u nas na kanale więcej przepisów na dania rybne, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Słuchajcie, czas na szybkie podsumowanie. Bierzemy sobie jeden kąsek, zamaczamy w sosie. I teraz tak, sama ryba bardzo miękka, delikatna w środku, także to jest na plus. Ciasto mi nie do końca leży, nie jest takie chrupiące, jak by się wydawało, że jest. Ale jest bardzo dobre, jako przekąska super, sos czosnkowy, ja bym minimalnie więcej czosnku dał, żeby to był taki prawdziwy sos czosnkowy, ale to już jest kwestia mocno indywidualna. Bardzo dobry, dobra przekąska, podobna do nuggetsów, które robiliśmy, ale trochę w innej formie z rybą. Ja jestem zadowolony, warto zrobić. Sporo tego wychodzi, e, jeśli chodzi o całość dania, także jest ok.
Ja jako większa zwolenniczka ryby niż Damian, jeszcze coś powiem o tych y, naszych kąskach. Jak dla mnie sama ryba w środku jest super. Nie do końca mi pasuje ta wersja ciasta, ewentualnie może gdyby to było w inny sposób smażone, aczkolwiek było smażone na głębokim tłuszczu. Ciasto, tak jak już Damian zaznaczył, nie jest chrupiące. Jak dla mnie ono jest takie jakby troszkę surowe, jest doskonale usmażone. Ja myślę, że fajną opcją byłoby przygotowanie tych nuggetsów, y, tych kąsków w takiej formie, jak przygotowywaliśmy nuggetsy z kurczaka, czyli zmielić rybę, uformować takie małe kuleczki w, i obsmażyć to w naszej panierce z płatków. Ale jak dla mnie takie pięć na dziesięć. Nie jest złe, ale nie ma też rewelacji.
Szczerze to ja po części trochę liczyłem, że to będzie coś w stylu takich mm, filecików podłużnych, co się kupuje rybnych, które są chrupiące, w środku jest ryba, no a tutaj niestety zupełnie inna forma tego wszystkiego.
Jeszcze jedno słowo o samym sosie. My zawsze byliśmy przyzwyczajeni do robienia sosu czosnkowego na bazie jogurtu i majonezu. Nigdy nie miałam do czynienia y, z sosem na bazie śmietany i muszę przyznać, że ten naprawdę jest miłym zaskoczeniem i na pewno będziemy odtwarzali sam sos wielokrotnie do naszych innych przepisów.
Dzięki za oglądanie jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.